Najgorzej tę sytuację znosi Andrzej Duda, który według słów jednego z polityków zbliżonych do kancelarii prezydenta ma być, tutaj cudzysłów, w lekkiej depresji. Opinie na Twitterze, krytyczne głosy znajomych prawników dołują go. Proszę pamiętać, że jego córka nadal studiuje na Wydziale Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego, którego potępił. Prezydenta trapi, jak ją tam traktują, czy nikt jej nie docina, a z drugiej strony wie, że jest w sytuacji bez wyjścia. Elektorat by mu nie wybaczył, gdyby nagle wypowiedział prezesowi lojalność. Zostałby uznany za zdrajcę. Jarosław Kaczyński wmanewrował Prawo i Sprawiedliwość i wszystkich swoich współpracowników w wojnę z Trybunałem Konstytucyjnym i łamanie konstytucji po to właśnie, aby uczynić ze swojej partii bardzo sprawny instrument zarządzania państwem, aby nikt mu się nie buntował, bo wciągając swoich ludzi w tę całą praktykę bardzo naganną łamania konstytucji, w pewnym sensie odcina im drogę i możliwość rozmów ze wszystkimi tymi, którzy są poza obozem władzy. Bo trudno naprawdę rozmawiać z kimś sensownie, kto po prostu świadomie łamie konstytucję. W ten sposób uczynił z nich twierdzę oblężoną, odciętą od reszty świata, od reszty Polski i dzięki temu myśli, że będą mu wierni, bo skoro już raz stracili cnotę, to teraz bezpieczeństwa i swojej mm, jakiejś tam kariery mogą pilnować tylko u boku Jarosława Kaczyńskiego. I ten zabieg prezesa PiS naprawdę był bardzo sprytny i dzisiaj prezydent Duda jest już bez wyjścia. Po prostu został zaanektowany przez Jarosława Kaczyńskiego.